Cześć, z tej strony Łowca z ProEnduro.pl, a ze mną Zontes 703F. Motocykl, który pojawił się przed chwilą w naszym parku maszynowym i będzie nam pomagał w realizacji naszych codziennych zadań w szkoleniu Was. I teraz ten motocykl nie oznacza, że przesiadamy się na Zontesy i my nadal będziemy jeździli na Triumfach. Natomiast chcemy też mieć wiedzę z pierwszej ręki na temat tego, jak wypadają motocykle z państwa środka na tle europejskiej konkurencji i Zontes jest tego świetnym przykładem. To jest motocykl klasy Adventure pełną gębą i nie chodzi wyłącznie o tą tutaj nalepkę i o to logo, które jest na owiewce motocykla. Tutaj jest naprawdę dużo wskazań, które mówią, że jest to motocykl klasy Adventure tak pełnego formatu. Silnik przede wszystkim. 3 cylindry, 700 cm3, 95 koni mechanicznych i spore możliwości tego silnika, bo mamy tutaj nie tylko sam silnik, ale mamy też zmienne tryby jazdy. Jeszcze nie wszystko jest odblokowane, bo motocykl jest na dotarciu, ale mamy skrzynię, która bardzo fajnie pracuje, już nawet po tych paru kilometrach na tym motocyklu to wiem, i sprzęgło, które działa bardzo precyzyjnie, zmieniarka biegów do góry, bez zmieniarki do dołu, natomiast jako zestaw działa to bardzo dobrze. Zawieszenia Marzocchi to są solidne, włoskie, porządne zawieszenia, które świetnie sobie w tym motocyklu radzą. Są hamulce J. Juana, bardzo porządny produkt, renomowana marka, standardowe wyposażenie, na przykład w KTM-ach. Tutaj bardzo fajnie widać, jakiej jakości są komponenty układu hamulcowego z pompą hamulcową włącznie. Daje to dobrą informację zwrotną w tym egzemplarzu, który ja mam, naprawdę nie ma się czego czepiać. Oczywiście bardzo rozbudowane orurowanie, osłony, do tego pełniące taką samą rolę mocowania stelaży z tyłu i same stelaże, które trzymają kufry, same kufry mam tutaj na myśli. Zobaczcie, jak wygląda to różnie w porównaniu z europejską konkurencją. W moim kufrze europejskiego producenta jest po prostu sama szczera blacha w środku z jedynie taką podkładką na dole. Tutaj jest bardzo fajne wypełnienie z takiego materiału. Są kieszonki, w których można schować to, co potrzebujecie schować. To naprawdę jest przemyślane i to działa bardzo dobrze. Oczywiście idealnie byłoby mieć to w zestawie z kluczykiem, tak aby można było jednym kluczykiem obsługiwać motocykl i kufry, ale tutaj mamy przecież system bezkluczykowy, w związku z tym jest to o tyle trudne. Tak jak mówię, system bezkluczykowy pozwala Wam na przykład skorzystać z wlewu paliwa bez konieczności szarpania się z kluczykiem. Rozbudowane i bardzo fajnie pomyślane, czy nie, nie bardzo fajnie, rozbudowane i dobrze wykonane przełączniki z lewej i z prawej strony. Dlaczego nie przemyślane? Dlatego, że tutaj ustawienie tych przycisków powoduje przypadkowe włączanie na przykład świateł awaryjnych.
Co ma miejsce przynajmniej w przypadku moim, kiedy ja jeszcze nie jestem tego przyzwyczajony, wtedy kiedy jadę w grubych rękawicach. Ale poza tym macie podgrzewanie manetek, macie zmienne tryby pracy, macie na przykład kwestię, zobaczcie, podnoszonej szyby, to wszystko są rzeczy, których nie znajdziecie w motocyklu zwykłej klasy średniej, która jest dostępna na rynku, jeżeli chodzi o europejskich producentów. Nawet to siedzenie fajne i wygodne, odpinane jest elektronicznie. Oczywiście pomiar ciśnienia w kołach, co też jest fajną rzeczą. Macie możliwość, to mi się bardzo podoba, wybrać sobie mapy tutaj, które bardziej Wam odpowiadają. Daje to możliwość na przykład, zobaczmy, połączenia sobie, a to jest właśnie ciekawa opcja, możecie nagrywać sobie w trakcie jazdy to, co się dzieje, bo motocykl ma, zobaczcie, kamerę z przodu i ma kamerę z tyłu, już nie będę tego pokazywał. Natomiast to, co jest fajne, to jest to, że możecie wybrać sobie na przykład, jak to się tutaj ładnie pokazuje, interfejs i możecie wybrać sobie różne te interfejsy, w tym taki, który w głównej mierze jest takim interfejsem do nawigacji, pokazuje na dole, tylko trzeba sparować telefon z motocyklem, czego ja jeszcze nie zrobiłem, ale generalnie rzecz biorąc można sparować sobie tutaj ten motocykl i mieć nawigację w takim trybie Android Auto. Nie wiem, czy to jest konkretnie ta nazwa, ale na pewno jest to bardzo duże udogodnienie. Jeżeli chodzi o sam motocykl, on w tym momencie dostępny jest w Polsce w cenie poniżej 40 tysięcy złotych z kuframi, co jest super atrakcyjną ofertą na tle adventure'owych średniaków. No a ten konkretny egzemplarz będziecie mogli zobaczyć już wkrótce na Adventure Weekend, który odbędzie się w Myczkowcach w Bieszczadach, na który my się zresztą wybieramy, więc sprzęt będzie do obejrzenia, a jak ktoś będzie chciał się przysiąść, to też będzie można się do niego przysiąść i zobaczyć, jakie alternatywy czekają dzisiaj na motocyklistów, jeśli chodzi o segment klasy Adventure.